Dzięki uprzejmości Riot Games, za co bardzo dziękuję, miałem możliwość przetestować szóstą mapę VALORANT, czyli Breeze. Jest świetna, dla mnie nawet najbardziej przyjemna ze wszystkich w grze, a w dwadzieścia cztery godziny, jakie otrzymałem, znalazłem dziesięć podstawowych trików, które trzeba znać. Zapraszam. Dzięki M L osiem za pomoc! Można wskoczyć na murek na midzie, przez co będziemy wystawieni na ostrzał z wielu stron, ale dzięki temu możemy wyciągać fragi nawet z site'u A. Po rozpoczęciu rundy możemy double boostem wskoczyć na murek, czym zaskoczymy rywala na zakręcie bądź na midzie.
Został jeden wróg.
Na sajcie A możemy też wskoczyć na piramidę, co powinno być całkiem niezłą miejscówką na bycie tam od czasu do czasu.
Leci bomba!
Po użyciu jednej paczki możemy wskoczyć na murek w okolicy site'u B. Po rozpoczęciu rundy możemy szybko użyć prądu wstępującego na midzie, by w zaskakujący i agresywny sposób wykorzystać swój ultimate.
Został jeden wróg.
Możemy zeskoczyć z sali A z sypem na mida, zrobić fraga i bardzo szybko wrócić z powrotem na salę A, co mogą zrobić tylko nieliczni agenci jak Jett, Raze, Omen czy Yoru.
Został jeden wróg. Śmierdzielu.
Ściany Sage dają nam mnóstwo możliwości na wychylanie z pozycji i kątów, z których nie powinni spodziewać się nas rywale. Można więc postawić ją na midzie i w ten sposób zaskoczyć rywala na środku. Na sajcie A możemy postawić ścianę na paczce, dzięki czemu znów będziemy zaskoczeniem dla rywali.
Został jeden wróg.
Najbardziej średni trik to użycie ściany na ninży na sajcie A. Jest on do dopracowania, ponieważ trzeba jeszcze jakoś ukryć ścianę Sage, by nie widział jej rywal i wtedy powinna to być całkiem fajna miejscówka. Z racji, że Viper powinna być podstawowym agentem na tej mapie, nie mogło zabraknąć postplantowych line-upów w jej wykonaniu. Na sajcie A jest o to nieco trudniej, natomiast site B wydaje się pod tym względem zdecydowanie łatwiejszy. Z okolicy okna możemy dorzucać spokojnie swoje jadowite ukąszenie.
Jeśli chcecie zobaczyć kolejną część z trikami, dajcie znać w komentarzach. Wejdźcie na Twitter i do zobaczenia. Dzięki!